W kolejnym poradniku dla seniora przypomnienie o zasadach funkcjonowania w warunkach zaostrzającej się epidemii. Kolejne obostrzenia ograniczają naszą aktywność w przestrzeni publicznej, a lekarze coraz częściej alarmują, że tylko samoizolacja i dystans mogą uchronić nas przed zakażeniem. Agnieszka Oszczyk, witam i zapraszam na rozmowę z doktorem Michałem Mularczykiem, lekarzem internistą, kardiologiem interwencyjnym i dietetykiem. Witamy, panie doktorze.
Witam serdecznie, dzień dobry.
To może ja zapytam na początek, jak pan dba o swoje zdrowie w czasie epidemii i czy pana zdaniem na tym etapie jesteśmy w stanie zahamować jej rozwój?
Najważniejsze rzeczy to, żeby u, u, jakby tak ograniczyć możliwość infekcji, trzeba być odpowiednio nawodnionym. Jeżeli nasze śluzówki są nawodnione, wydzielają śluz, wydzielają substancje, które blokują możliwość przedostania się mniejszej ilości wirusa, czyli jeżeli jestem nawodniony, mam sprawne śluzówki, jest mniejsza szansa, że się w ogóle zarażę. To jest pierwsza rzecz. Druga jest taka, że jestem, staram się wypocząć. Te osiem godzin staram się spać, dlatego że jest to konieczne, żeby moja odporność nie, nie, nie zeszła w dół. Wypoczynek to jest, to powiedzmy, bierny, a aktywny. Jestem na rowerze trzy razy w tygodniu po godzinie przynajmniej. Spacery z psami po lesie też kolejne trzy razy, to już sześć razy po godzinie jakaś aktywność fizyczna. Dieta, bardzo ważna rzecz jest oczywiście. Rzeczy naturalne. Jeżeli warzywa, to surowe, ugotowane, nieprzerobione, to jest bardzo ważne. Jeżeli mam jeść chleb z masłem, to zjem z masłem, a nie z margaryną, bo margaryna ma substancje, które będą oszukiwały nasz układ immunologiczny, niestety. Czyli normalne, jak najmniej przerobione, jak najmniej zepsute przez nas produkty, to jest bardzo ważne. Bardzo mało cukru, dużo warzyw, trochę owoców i suplementy, to o czym zawsze mówimy, witamina C i D w nie takich małych dawkach, nawet większych ostatnio się zaleca. U osób chorych nawet zaleca się ostatnio dwadzieścia tysięcy jednostek witaminy D dziennie, z witaminą K dwa koniecznie, bez, to jest bardzo ważne, bez suplementacji wapniem. Witamina C nawet dwa gramy lub więcej, to takie już są oficjalne zalecenia. Cynk przy chorobie sto miligramów dziennie, bez choroby dziesięć powinno wystarczyć. Selen dwadzieścia trzydzieści mikrogramów co dwa trzy dni. Kwasy omega trzy, o których nie powinniśmy, nie powinniśmy za, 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 zapominać. I ja praktycznie od, od kiedy zaczęła się ta epidemia, właściwie cały czas pracuję, przyjmuję pacjentów, pewnie też pozytywnych, tak zwanych COVID pozytywnych i na razie y, odpukać w tym momencie nie choruję, prawda, na nic, żadnej grypy, żadnego przeziębienia.
No to warto tym bardziej zastosować się do tych pańskich zaleceń sprawdzonych na sobie.
Trzymam się.
Panie doktorze, koronawirus może mieć bardzo ciężki przebieg, jak i przebiegać bezobjawowo. No i, i czy warto sprawdzić, czy jesteśmy nosicielem tego wirusa, jeśli nie mamy objawów? Czy warto zrobić test na własną rękę? No i czy osoby bez objawów ze stwierdzonym koronawirusem zakażają innych?
No tutaj są cały czas podzielone są zdania co, co do tego, czy zakażają, czy nie. No mówią, że osoby mniej objawowe mniej zakażają, bo chociażby mają mniejszą ekspresję, że tak powiem, kaszlu, czy, czy, tak, czy takich różnych odruchów. I mniejszą, i mniejszą replikację wirusa, prawda? To jest jedna rzecz. Druga, czy warto sprawdzać? No zastanawiam się, bo teraz słyszę od kolegów rodzinnych i od pacjentów, że skierował, skierowany został pacjent na badanie, ale nim się do, dodzwoni do teleporady, mija kilka dni, potem kilka dni <clears throat> karencji, aż, aż dojdę do, do tego punktu, gdzie robimy ten wymaz. W związku z tym tracę już około tygodnia i jeszcze ze trzy dni, ze trzy dni na, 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 na sam wynik. W związku z tym te testy, ja widzę te testy wymazowe tylko na pewno dla osób, które są, które są, które są chore, mam wątpliwości, prawda? Natomiast te testy kasetkowe, takie powiedzmy są, coraz więcej osób podaje krytyce. Najrozsądniejsze chyba są testy, które się po prostu pobiera krew i się oznacza ilościowo y, przeciwciała w klasie I G G i I G M, czyli świeże i pamięciowe. I to by było chyba najrozsądniejsze, tylko też raczej chodzi o odróżnienie chorób, czy to jest, jeżeli się boimy, czy mamy pójść do pracy, czy nie pójść do pracy, czy to jest jakieś zwykłe przeziębienie, czy grypa. Tylko jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli to jest grypa, czy inne przeziębienie, które może przejść w inną infekcję, tak naprawdę nasze postępowanie powinno być takie samo, czyli zostaję w domu i choruję z godnością, prawda? Szczególnie przy kowidzie robię mniej wysiłków, bo, bo to potrafi zaatakować serce. Natomiast rzeczywiście choruję z godnością, nie biorę bez powodu leków przeciwgorączkowych. Pamiętajmy, gorączka upośledza rozmnażanie wirusa. Jeżeli będę torpedował moją, moją gorączkę lekami różnymi, zmniejszę ją, usprawnię rozwój wirusa. To jest złe dla nas. W związku z tym tu postępowanie, niezależnie czy jest przeziębienie, grypa czy COVID, jest podobne. Siedzę w domu, nie chodzę, nie chrycham, <laughs> nie roznoszę i choruję z godnością. Książka, ewentualnie telewizor, proszę bardzo.
Panie doktorze, dziękujemy bardzo za rozmowę i za te wszystkie również pańskie zalecenia dotyczące szczególnie osób starszych narażonych najbardziej na zakażenie koronawirusem.
Dziękuję.
Michał Mularczyk, lekarz, był naszym gościem. Kochani seniorzy, proszę o siebie dbać, nie zapominać o profilaktyce zdrowotnej, ale też o pozytywnym myśleniu, bo tylko tak uda nam się przetrwać ten trudny czas. Polecamy się w kolejnych poradnikach dla seniora. Do zobaczenia.